Dzisiaj znajduję się w jakimś ciemnym lesie jak na razie i widzę jakąś jaskinię tam. O, jest nawet givera, mogę ją... Aha, o, za robuxy, dziękuję bardzo. Ale za to tu mam jakiegoś gifta za friko i... Aha, to jest boost, że mogę monstera widzieć, mogę widzieć potwora. Nie chcę tego, co tu jest? To jest chyba jakiś ziemniak czy placek? A jeżeli na niego kliknę dwadzieścia jeden razy, tak, to otwiera się jaskinia. No to wchodzimy do środka. O nie, jakiś napis pomocy. To ja teraz potrzebuję pomocy. Nie wiem, co to jest, ale pochodnie straszą potwora. A tu mamy safe zone. To skoro tutaj jestem bezpieczny, jeszcze tutaj boję się trochę wyjść, to wolę wam w tym momencie powiedzieć o sponsorze dzisiejszego odcinka. Pewnie lubicie, jak gry wyglądają dobrze, albo nawet bardzo dobrze. Z pomocą przychodzą karty Nvidia z serii R T X z takimi technologiami jak Ray Tracing, czyli śledzenia promieni świetlnych w czasie rzeczywistym, oraz D L S S, technologii ulepszania i zwiększania rozdzielczości. Jeśli jesteście ciekawi, jak działa Ray Tracing i D L S S, to zapraszam na odcinek, w którym pokazałem, jak świetnie to wygląda. Możecie przejść do niego przez kartę, która się właśnie wyświetliła, lub przez link w opisie. A takie karty graficzne możecie nabyć w sklepach Media Expert. No to wracamy i wchodzimy do środka. Tylko skąd ja mam wziąć pochodnie? I czemu tak w środku jest ciemno? Ej, tu nic nie widać. Ale ja, ja tu w ogóle ja nic nie widzę teraz. Nie, no to jest jakaś ściema. Ale jest pierwszy klucz, co to jest? Mam w tym momencie żółty klucz i co z nim mogę zrobić? Nie mam bladego pojęcia. Nie mam bla- bladego pojęcia, dlaczego tu jest tak ciemno. A tu jest znowu safe zone i to kolejny. To nie powinno... Ej, o! Co to jest? Ziemniak jeden na dziewięć. Muszę znaleźć jeszcze osiem ziemniaków. I mogę kolejnego gifta odebrać. I to jest szybkość teraz. Dobra, ja chcę szybciej biegać, czyli na dwie minuty. Patrzcie, jak biegam szybko, przez dwie minuty teraz będę tak biegał. Ale to jest strasznie ciemno. Przynajmniej na moim monitorze jest strasznie ciemno. Nie, no ja nie ogarniam w ogóle, gdzie ja jestem. Przecież ja się tutaj strasznie gu... Ale jest kolejny ziemniak. Mam, mam, mam. Idziemy dalej. Ale ja, ja mam dwa ziemniaki już. To ja zaraz będę mógł normalnie ziemniaki ugotować albo fryty zrobić. O, i jest żółta kłódka. To jest chyba żółta, tak? Tak! A tutaj jest jakaś deska. Ale jajca, mam deskę. Mam trzeciego ziemniaka. I mam kolejny klucz teraz, niebieski. Czy ja mogę pochodnie też wziąć? Przepraszam bardzo. Niestety chyba nie mogę. A gdzie jest ten potwór? Zobaczmy sobie, weźmy tego Game Passa, żeby widzieć potwora i... Ja go wcale nie widzę. To jest jakieś oszustwo. Gdzie jest ten potwór teraz? No halo, halo. Proszę mnie nie oszukiwać, o co chodzi w tej grze. O, tu zielony klucz potrzebny jest, a ja nie mam zielonego. Tutaj czerwony, uuu. No dobra, ale gdzie jest ta kapibara? Nie wiem, ale znalazłem kolejnego ziemniaka, mam już cztery. Nikt nie wie, co jest za tymi drzwiami. Wow, czyli to jest biała kłódka i nikt nie wie, co tam jest. Wychodzi na to, że mało kto w ogóle doszedł do białej kłódki. Ja już niestety biegam normalnie. Nie mam już super mocy, super prędkości Ej, czy ja mogę wziąć żarówkę? Ja, ja chcę jednak... Gdzie to się kupuje? Gdzie to się kupuje? Ale jaja, no nie ma tutaj nic. No i super, nie będę miał latarki. Chyba żeby mieć latarkę, to trzeba było dołożyć do ich grupy. Ale ja teraz stracę dwa klucze, nie! Nie dołączam do żadnej grupy. Ja muszę znaleźć kolejne... Dobra, niebieską kłódkę, właśnie. Nie mam pojęcia, gdzie jest niebieska kłódka, bo właśnie znalazłem piątego ziemniaka. I tu jest niebieska kłódka. Co te ziemniaki w ogóle robią? Nie mam bladego pojęcia. Okej, otwórzmy sobie to. Ale jaja, i tu już jest bia... Aha, nie, to jest tylko Game Pass. To jest Game Pass, żeby chyba zatrzymać klucze po dedzie albo po nie... Nie wiem. A tutaj jest kod. Sprawdź ścianę. O co tu chodzi? Aha, tu jest niebieski, mogę zielony i czerwony, ale jaja. Skąd ja mam wiedzieć teraz, w jakiej kolejności to mam zrobić? O, ale jajca! Otworzyło się! Improwizowałem, mam czerwoną, czerwony klucz teraz. A jak kliknę ten przycisk, co się stanie? Nie wiem, spamuję i nic się nie dzieje. Czyli wygląda na to, że ten przycisk nie działa. Ale za to mam już kol... Ole! Zamknęliby, a już wiem, dobra. Po prostu ten klucz był do tego, że jakby mi się to zamknęło, to mogę to otworzyć. Okej, wychodzimy stąd. O, teraz muszę oczywiście kluczem. Blue. Co to? Ej, tam jest napis blue, ale jajca. Blue, green, o co chodzi? Aha, niebie zielony, zielony, niebieski, czyli to jest kod do tamtego klucza. No bardzo szybko go znalazłem. Świetnie, na pewno mi się to teraz przyda. Ale jaja, no nie wierzę. I tu jest znowu safe zone. Czy tu będzie kolejny ziemniak jakiś? Nie, tu nie ma ziemniaka. Dlaczego ja jeszcze ani razu tej kapibary nie widziałem? Czy ona nie żyje? Ja już nie wiem, czy to jest jaskinia tej kapibary, czy o co tu chodzi. Jedno jest pewne, tej kapibary w ogóle nie widać. O, znowu tutaj ten sam klucz, to to mamy. Idziemy gdzieś do przodu, no muszę znaleźć kolejne wyjścia. Nie mam pojęcia, gdzie one są. W ogóle nie wiem, po co mi te deski nawet są. Po coś na pewno, mam nadzieję, że się w końcu dowiem, ale gdzie ja mam biec, to ja nie wiem. Cały czas krążę i się gubię, ale jaja. Zielona kłódka, a ja nie mam zielonego klucza. Mam czerwone, na razie zdobyłem czerwone. Jest! Czerwona kłódka, siema! Uuu, teraz jakiś korytarz. Jest! Dobra, mam kolejnego. sześć dziewięć! Mam szóstego ziemniaka!
Uuu, sześć dziewięć.
I zdobyłem do tego zielony klucz. To teraz jest łatwo, chyba łatwo, bo wystarczy wyjść teraz stąd i na lewą stronę. I mamy! Jest zielona kłódka tam. Jak szybko, jak pięknie. No dobra, to ja to otwieram. Ale jaja, jakieś schodki, co tu się dzieje? Co tutaj będzie dalej? Co tam się dzieje? O nie! O nie, co jest? Halo, mam sześć na dziewięć ziemniaka, tak. I co teraz? A nie wyjdę stąd, bo muszę znaleźć wszystkie ziemniaki.
No to muszę znaleźć jeszcze trzy ziemniaki, nie mam pojęcia, gdzie one są. Jak ja bym chciał mieć teraz jakieś światło, jakąś żarówkę, ale no nie mam skąd wziąć. Mogłem dołączyć do ich grupy, a nie dołączyłem, jestem głupi. Oni mają latarki. Gdybym wiedział, że nie można kupić latarki, to bym to zrobił wcześniej. A teraz mam claim. Zobacz ziemniaki. O! Dobra, dałem, daję. O, o, o! Super, jest, dobra. Teraz dojdę do tych ziemniaków. Ej, czyli jak ja odpaliłem wtedy tego Game Passa, żeby widzieć kapibarę, to wydaje mi się, ale jaja. I think, ja myślę, że to jest szczur. A ja myślę, że ta gra jest zbagowana. Idziemy dalej, szybko muszę znaleźć kolejne dwa ziemniaki, zanim czas mi się skończy. No i wracając do tematu, jak odpaliłem wcześniej te ka- to Game Pass, żeby widzieć kapibarę, potwora, przepraszam, to nic się nie włączyło, czyli to jest oszustwo. Tego potwora tak naprawdę wcale tutaj nie ma. Ta gra się zepsuła, okej. Szybko, szybko, y, jest kolejny ziemnior. Mam kolejnego ziemniaka. O nie, o nie, o nie, teraz... Jednak się nie zepsuło! Co tu się dzieje? Tu jest safe zone, tam coś jest! I potrzebuję tych desek tutaj, okej. Gdzieś tu jest ta kapibara chyba. Co się dzieje teraz? Coś dziwnego. Dobra, idę. O, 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 naprawiłem deskę, okej. A tu znowu... Nie, tu znowu kolejne deski potrzebne są. Czyli nie przejdę tam. Ale jaja. Okej, gdzieś tu jest kapibara, ale gdzie ona jest, nie wiadomo. Dobra, mam trzydzieści sekund, może jeszcze zdążę. Tu jest tyle miejsc jeszcze tajemnych do odkrycia. Będzie trzeba jakąś drogę z powrotem tam znaleźć. Dajcie mi tego ziemniaka tam. Znowu idę przez safe zone. Nie no, nie wierzę, czy serio tam jest ziemniak? Czy to jest możliwe? Naprawdę, ale jaja, no jest tu ziemniak, mam dziewięć na dziewięć. Czyli teraz muszę z powrotem sprawdzić te zielone drzwi. No i właśnie, musiałbym dołączyć do grupy i polajkować grę, żeby zdobyć latarę. Teraz jest już chyba na to za późno. No trudno, wychodzimy, idziemy tędy. Ja nie pamiętam, którędy teraz się szło. Ja bym chciał mieć w ogóle tą deskę zieloną. Ale to jest chyba też nierealne. Znaczy nie zieloną, no deskę, po prostu deskę, żeby przejść przez ten most. No trudno, nie przejdę. Teraz szukam zielonej kłódki. I będę tak szukał i szukał i krążył świetnie, bo tu nawet mapy nie ma, tu będę chodził i chodził i chodził. Okej, mam wrażenie, że jestem gdzieś blisko, bo to tutaj coś tutaj było. Mam nadzieję przynajmniej, no. Tu jest znowu safe zone, chyba nie jestem na, w dobrym kierunku, chyba nie idę. Może tutaj na prawo? Tu jest ta kapibara, jest safe zone, o! No nie no, tam ludzie idą. No trudno, to na razie nie tędy. Ta kapibara chyba gdzieś w ścianie utknęła, mi się wydaje. No jak nic, naprawdę. O matko, w końcu znalazłem te zielone drzwi. Ja tu krążę, nie wiem, około dziesięć minut już. Tu jest tak ciemno. Nic nie widzę w ogóle w tej grze, nie wiem dlaczego. Mam dziewięć na dziewięć ziemniaków i co teraz? Co teraz? Co teraz? Gdzie ja jestem? Czemu tu też jest ciemno? Matko jedyna, no. Okej, jest strzałka, czyli idziemy prosto. Co tutaj będzie? Czy tutaj będzie ten kawałek drewna, czy co? Może tutaj deska kolejna będzie? Nie wiem, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Uwaga, tu są jakieś...
Jest jakiś kod. pięć osiem osiem cztery. Okej. I do czego mi niby ten kod? Aha. No i dobra, nie wiadomo o co chodzi. Chyba muszę po prostu wracać. Czyli muszę znaleźć pewnie drugą deskę. Świetnie. No to idę szukać deski, której nigdy nie znajdę. Dobra, muszę wziąć tego Game Passa, żeby zachować klucze. Nie wiem, czy to jest... Nie wiem, o co tu chodzi. Okej, teraz chyba wyskoczyło mi, że to kupiłem. Zielony, zielony, niebieski. To się powinno otworzyć. No i okej, tu są klucze, ale desek nie ma. I po przelogowaniu dołączyłem. Mam latarkę, ale nie mam ani klucza, ani nic. Oszukali mnie. No super. I ziemniaki też mi się zresetowały? No to iks de. Aha, i tutaj ściana się zamknęła przed chwilą. Dobra, kupuję to. Ja potrzebuję tych ziemniaków. Aha, nie da się tu wejść. Dlaczego? O, teraz się otworzyło, ale jajca. Aha, i tu znowu jest zamknięte. Ta gra jest dziwna. Jest ziemniak, jest deska. I kolejna deska. Aha, mogę, fajnie, mogę mieć tylko jedną naraz, super. Czyli w żółtym, okej. Wstawiam przynajmniej już tu pierwszą, okej, jest git. Chyba, nie, tam jeszcze jeden ziemniak mi został. I muszę znaleźć żółto, żółty klucz, okej. Żółtą kłódkę. Jest, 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 jest żółta kłódka, dawaj drewno. Mam to! Teraz muszę znaleźć tego ziemniaka, nie! Jaki fart! Bo drzwi mi się już zamykały, ale dalej nie wi- Jest, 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 jest klucz, jest dobrze. Mam ziemniaka i mam y, klucz. Teraz muszę iść do zielonych drzwi po nowy kod pewnie, bo to nowy serwer. Tylko gdzie są zielone drzwi? Tu są niebieskie. Albo to jest ten sam serwer, bo widzę, że ten sam czat. pięć osiem osiem cztery chyba. Okej, jest prawie dobrze, tylko że... Że nie jest dobrze. Okej, znowu wlazłem tutaj. pięć osiem osiem cztery, okej, zgadza się. Teraz muszę znaleźć tylko z powrotem wejście. Muszę kupować speeda, bo bez tego no to ja tu biegam i biegam i to nic nie daje. Czy to było tu w niebieskim? Nie. No i widzicie, aha, teraz cały czas czerwony, czyli to się zmienia. Ale i tak, o, to było gdzieś tu, to było gdzieś tu, to był żółty klucz, szło się tędy. Czy to już tu? Tak! Dobra. Mam to, mam to, mam to. Teraz cyk, kładziemy deskę kolejną. Udało się. I co teraz? Jest pięć osiem osiem cztery, jest hasło. Zielone. Przechodzę dalej i... I co teraz? I mam biały klucz! Udało się, dobra, czyli teraz muszę wrócić i znaleźć białe drzwi. Matko jedyna, przecież to jest jakieś przeklęte. No i gdzie te białe drzwi? Nie mam pojęcia. Teraz mogę sobie tak biegać i szukać. Tym bardziej, że w tej grze się jeszcze te ściany zasuwają. Jest, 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 jest. Mam to. Przechodzę dalej. Co to jest za portal? Gdzie ja jestem? Co to jest? Latarka tu nie działa. Halo. Tu się psuje latarka. Co się stało? A gdzie? Co tu się dzieje? Co się teraz dzieje? Gdzie ja jestem? Gdzie ja biegnę? O, o. Czy ja mam się bać? Dzieją się bardzo dziwne rzeczy teraz. O nie. Aha, czy, czy to... Właśnie, czy to jest koniec? Tu nie ma końca. Przecież ja nigdzie nie uciekłem. A i na razie mówi mi gra do widzenia. Koniec! Okej. Czyli tak naprawdę nie dało się stąd uciec, więc dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!